Czy czasami martwisz się, że nieprędko nadarzy ci się okazja, by coś zjeść? Czy miewasz myśli w rodzaju, co będzie, jeśli zgłodnieję? Cecha druga. Z trudem znosisz głód i zachcianki. Większość szczupłych osób odczuwa głód i czasami zachcianki, ale tego nie rozpamiętuje. Te osoby w ogóle nieczęsto myślą o jedzeniu. Uważają, że zawsze zdołają czymś zaspokoić głód albo mu się oprzeć, gdy sytuacja będzie tego wymagać. Zwykle nie mają także kłopotu z doczekaniem do następnego posiłku. Kiedy ty czujesz głód lub zachciankę, prawdopodobnie nieustannie myślisz o tych odczuciach. Może martwisz się, że kolejna okazja nieprędko się nadarzy i chyba nawet nie możesz odpędzić od siebie tych myśli. Być może przesadzasz, myśląc o tym, jak dojmujące i długotrwałe będzie uczucie głodu, a może próbując się pozbyć tych myśli, sięgasz w końcu po jedzenie. Niektórzy odchudzający się ludzie odbierają głód i zachcianki niemal jak stan alarmowy. Muszę natychmiast coś zjeść. Program doktor Beck pomoże ci odkryć, że głód i zachcianki wcale nie są stanem alarmowym i nauczyć się, jak sobie z nimi radzić. Słuchając tych słów, myślisz pewnie: wiem, że nie muszę jeść, gdy odczuwam głód lub mam ochotę na jedzenie. Ja chcę jeść. Prawdopodobnie znasz opowieści o napadach głodu i wiesz, że ludzie mogą długo wytrwać bez jedzenia. Jeżeli kiedykolwiek zdarzyło ci się stosować post ze względów religijnych czy medycznych, wiesz z doświadczenia, że głód na przemian wzmaga się i słabnie, ale w chwili, gdy czujesz głód lub zachciankę, raczej nie myślisz racjonalnie. Może sądzisz, że musisz natychmiast je zaspokoić. Jeżeli chcesz myśleć jak osoba szczupła, musisz się nauczyć odróżniać głód od ochoty na coś. Nauczysz się, jak reagować na głos, który próbuje cię przekonać. Musisz natychmiast coś zjeść. Poznasz i opanujesz wiele technik skupiania uwagi na czymś innym, aby głód i zachcianki straciły moc. Nauczysz się, jak sobie powiedzieć: chwilowo odczuwam głód lub odczuwam chwilową zachciankę. Nie muszę zwracać na to uwagi. Mogę zająć się czymś innym. Nie muszę natychmiast jeść, aby uwolnić się od tego uczucia. Za kilka minut będę się cieszyć, że udało mi się powstrzymać od jedzenia.
Myśl i chudnij, subskrybuj i bądź na bieżąco.